Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku z serii FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. Zaczynamy grubo od paczki za pięćdziesiąt tysięcy i paczki za sto tysięcy. Jedziemy, nie przedłużamy. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Ajajaj. Ones to Watcha nie ma, no ale pamiętajmy, jeszcze może być. Schmeichel, tak jest, osiemdziesiąt trzy. I czy będzie Ones to Watch w środku? Nie będzie. No i paka za sto tysięcy, osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczmy, jest inform. A, Jezu, już mam go. Kurde. Nie dosyć, że zrobiłem inwestycję w nie, ale dobra, zobaczmy, jest! Tolisso Ones to Watch. Insigne, jeszcze Saka. No, fajna paka, jest Ones to Watch, Tolisso. No pewnie jest, pff, dobra, warty tyle co y, Adams. No i oczywiście Traore Inform, bo <laughs> nie wspomniałem o nim, on też Quicksell. Spoko paka. Ciśniemy Rivalsy teraz. I zobaczmy składzik mojego przeciwnika. No, La Liga. Taki, wiecie. Powiedzmy, że w porządku, ale nie ma szału. Muszę cisnąć te Rivalsy, bo kurde, trochę mi jeszcze punktów brakuje do kwalifikacji do FUT Champions. Araujo za Kimpembe, bo, bo Kimpembe ma czerwoną kartkę, a nie chciało już mi się wchodzić do Squad Battles, żeby to jakby odblokować. Także no Araujo też jest bardzo dobrym obrońcą, myślę, że sobie poradzi. Leci Iñaki Williams. Czyżby wrzucał? Tak jest, no ale Cuadrado, musisz nas uratować pięknie. Szczęsny. Dobra. No nie, no nie. Nie, nie, nie. Dobre, Szczęsny, ale broni. Kurde, kolejna wrzutka, no. Ale nie będzie nic z tego, pięknie. No ale... Nie, no już do trzech razy sztuka można powiedzieć. Laporte! Na jeden do zera, nie no. <laughs> Jest Timo, ale beznadziejnie. Ja, mu-, ja muszę troszeczkę lepiej podawać tą piłkę, bo co ja podaję, to jest... Dobra. No właśnie, no właśnie. Nieprzemyślane poda-, no to nie... Dobra. Błąd przeciwnika. Czy to... I teraz Diaby po krótkim. Kurde, nie no. Dobra. No nie no, Araujo. Araujo. Mamy koniec pierwszej połowy, no mega ciężko się gra na tego gościa, no po prostu w defensywie gra zarąbiście, no z-, <laughs> ciężko będzie to wygrać, w ogóle będzie ciężko strzelić bramkę, a co dopiero myśleć o wygranej, zobaczmy. Dobra, zagra-, zagrajmy na krótko, bo boję się. W sensie, <laughs> no boję się, po prostu nie chcę tego schrzanić znowu coś.
I teraz Werner, jest! Nie, to Zieliński. Pięknie, pięknie, pięknie! <laughs> Sorry, że tak szeptem trochę, ale się skupiłem po prostu i, i dlatego tak, dobra, ale mamy brameczkę, najważniejsze. I teraz do Diabiego, Diaby. Dobra, wycofanie się z piłką. Ajajajajaj, dobre, jeszcze to mamy, jeszcze to mamy. Proszę państwa. Zieliński znowu! Jezu, ależ broni to. I czy bramkarz to złapie? Ajajajajaj. I dawaj! I dawaj teraz Werner! Nie, to Araujo chyba strzelał. <laughs> No to się nie dziwię, że taki słaby strzał. No nie. Dobra, trzy do jednego. Guendouzi! Guendouzi! <laughs> Widzieliście, co on tam zrobił? Się położył, kurde, jakby umarł normalnie. Takie miałem wrażenie, no. <laughs> Ja nie mogę. Guendouzi, żyj, panie. I kurde, Diaby na chyba na czerwonym. Aj, no. Aj. Wszystkiego próbuję po prostu, co możliwe i na razie no jeden, chociaż ta bramka honorowa. Gościu naprawdę ładnie gra. No i pięć jeden? Tak, nie, przepraszam, cztery jeden, dobra. Iñaki Williams, no i mamy koniec tego meczu. Już pewnie, chyba że jeszcze jakaś ostatnia akcja. W sumie mamy dwie minuty, może będzie ta ostatnia akcja. Leć. Nie wiem, czy nie... Nie, dobra, nie spalił. I! No, panie! Widzieliście to? Dobra. Mamy porażkę, no niestety. Otwieramy resztę paczek. dziesięć paczek jest z piłkarzem siedemdziesiąt osiem plus. Zobaczmy najpierw, co poleci z tych paczek innych. Diallo, Zaniolo. Paczka dwóch piłkarzy siedem pięć osiem trzy. Nie no. Inform w takim czymś? Dobra, ale duplikat, niewymienny. A nie, zwane to jest, dobra, bo skojarzyło mi się, że to jest ten Traore, ale nie no, inform, git, kurde, fajnie. Przydadzą się te ify. Piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. Zobaczmy. Dobra. Przepraszam, zapomniałem wspomnieć jeszcze, że mam paczkę z piłkarzem osiemdziesiąt trzy plus, bo wczoraj, jak się nie mylę, wyszło to S B C. Znaczy, kiedy to oglądacie, to wcześniej. Lecimy. Najpierw mała złota paczka rzadkich piłkarzy. Koke, nie wiem, czy to nie jest duplikat. No oczywiście. Oczywiście, jeszcze nie wiem, ale Werner? Nie no, pięknie, proszę państwa. Werner wymienny. Znaczy, w sensie niewymienny.
Ale będę mógł po prostu, wiecie, odblokować budżet, sprzedając mojego wymiennego i wsadzając niewymiennego. Zarąbiście. Lecimy z pierwszą paczką siedemdziesiąt osiem plus. Inform! Proszę Państwa, tylko nie o... Dobra, Zewę. A, zwane, sorry. No duplikat, no co, no Quixel no muszę zrobić, bo co innego zrobię. Leci druga. Zwykła. Portugalia! Bramkarz. Jose Sa. Ukraina. Jest Holandia, L O. Dobra. Jest Anglia, bramkarz Pope. Tak jest. Dobra, Wel... Nie, nie Vela. Alvarez. Anglia. Rhys J... Nie, dobra, Chilwell. Brazylia. S O. Eder? Nie. Diego Carlos. Przedostatnia. Czy będzie coś? No Hiszpania, to raczej nic fajnego. Luis Milla. Ostatnia paczka z piłkarzem siedem osiem plus. No znowu Hiszpania. Soler, nie. Luis Alberto osiem trzy. Może być? Tylko nie wiem, czego nie mam. No właśnie, duplikat. To elo, ziom. Paczka z piłkarzem osiemdziesiąt trzy plus. Jedziemy. Nie ma co. Co będzie? Proszę Państwa. No Hiszpania, Ramos. Nie, dobra, Piqué. No ale do czego on mi jest? Do S B C się przyda, nie, do niczego więcej. Paczka z podglądem. Odda coś. Dobra, nie. O, Petra Płock. Mamy rywala. Tym razem zamiast Wernera wsadziłem Nuneza, Ones to Watch. Zobaczymy, czy on coś strzeli. O, Dybala, Ones to Watch. Rashford, Vardy. Jedziemy. Mam nadzieję, że ten rywal tak nie będzie cisnął. Proszę. <laughs> Zlitujcie się nade mną. Nunez, podanie do Cuadrado. Cuadrado się cofa, pięknie. I teraz. Jest! Mieliśmy szczęście, ale jest. Diaby na jeden do zera, proszę Państwa, let's go.
Rete della formazione ospite con il numero undici Moussa
<laughs> Czerwona będzie, nie. Nic? <laughs> Nic nie ma. Nie, no nieźle. Uhuhu, proszę Państwa, Olszleo na perfekcyjnym... <laughs> Jeszcze się przewrócił, przepraszam, na precyzyjnym wykończeniu chciałem. Oho, ho. Ależ Vardy, czy to wykorzysta? No jasne. Jeden do jednego. Dobre, Wojtek, przesunąłem się, nim przyznaję. No jej, no nic. Gościu też ciśnie w tej defensywie, no nic nie przechodzi przez niego, no. No i no, no nie. Dobra, na szczęście gościu tam odwalił. Dobra, dawaj, dawaj, ciśnij, Diaby.
Dobre, Nunes. I teraz! Aj no, z fałsza chyba uderzał, ale dobra, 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 niech będzie ten rożny. Dobra, Upamecano, please. Niestety. dwa do jednego. Paulo Dybala, no. Ciężko. Po prostu, nie wiem, w ogóle nie umiem nic zagrać teraz, nie? No nie, no. Te prostopadłe piłki! Pięknie. Wyszedł Wojtek i nie ma bramki, ale naprawdę, kurde. Podobnie gościu ciśnie w tej defensywie, co poprzedni rywal. Mówiłem, żeby tak nie było, to nie posłuchali mnie. Dajmy Fatiego na napad, zobaczmy, czy coś to zmieni. I... Aj, kurde. Fati już ze strzałem, ale niestety. On cały czas, kurde, na te prostopadłe gra. Cały czas, gościu. I to mu się udaje, to jest najgorsze. Że on cały czas gra na prostopadłe i to mu wychodzi. I teraz... Aj, kurde, Zieliński. Ale chociaż spróbowaliśmy, to się liczy. Fati! Kurde, tak blisko! Jedziemy coś, kurde, musimy coś. Zieliński! Pięknie! Piotr! Piotr nas ratuje. W poprzednim meczu on strzelił honorową bramkę. Teraz nam daje remis. Jedziemy! Ja za dużo chyba sprintu y, używam, bo po prostu tak cały czas, kurde, tą piłkę. No i bramka. Niestety, kurczę. Przegrywamy drugie spotkanie. Tutaj już było lepiej, ale nadal, nadal czegoś brakuje, no. Na zakończenie robimy jeszcze pięć razy rozbudowę siedemdziesiąt osiem plus. Leci pierwsza. Zobaczmy. Jest inform, tylko nie duplikat. Zwane. Zwane. Tak zwany duplikat. Martinelli, dobra. Jest kolejny raz Brazylia S O, Diego Carlos po raz drugi w dzisiejszym odcinku. No Hiszpania, to nie będzie nic dobrego, dobra. Brahim. No i ostatnia. Proszę Państwa. Niemcy, Braun. Dobra, Raum, sorry. Wiecie co, taki smutny jest ten odcinek. Nie trafiłem nic za bardzo. Nie wygrałem żadnego meczu z dwóch. Zdecydowałem, że zagram trzecie spotkanie. I teraz muszę to wygrać. Star Team. Zobaczmy.
Le squadre escono dal tunnel, facciamo un po' di rumore per accoglierle come si deve.
Nieważne jaki ma skład, gnieciemy go. Vlachodimos. Obrona. Serie A, Premier League.
Formazione di casa che si affida a questo undici di partenza.
Dobra. Ten skład jest totalnie do zrobienia. Ciśniemy.
I... Och! Ładnie. Finezyjnie uderzał, jak się nie mylę, Leo. Teraz wrzutka. Ależ wydawało się, jakby, kurde, w głowę uderzył bramkarzowi mój piłkarz. I teraz Tonali z dystansu. Ojej. <laughs> Dobra, kurde, nie ma bramki. I teraz Nunes. Nunes, dobra, wiesz co, zejdź z boiska. <laughs> Jadon Sancho, a na atak. Jedziemy, Piotruś, liczę na ciebie. I znowu tracimy. Leci Correa. Pięknie Wojtek, <laughs> ale interwencja w ogóle. Machnął sobie ręką. Piękne podanie, widziałem tam. Diabiego. Troszkę inaczej, nie grajmy takich samych schematów Głędo. I pięknie, do, piękna dobitka Jadon Sancho, mamy jeden do zera. Ładnie, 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 ależ tam Guendouzi <laughs> oddał piękny strzał, niestety w poprzeczkę. No ale koniec końców zdobywamy bramkę. No i pięknie. Wrzuci, wrzuci na bank Pereira. Dobije Ibra. <laughs> Pięknie Wojtek. Çalhanoğlu wrzuca. Ibrahimowicz. Pięknie Wojtek, po raz kolejny. Niepotrzebnie się przesunąłem. Niestety. Marusic <laughs> na jeden do jednego. Karny. Bonucci fauluje, nie widziałem kogo, no ale mamy karny. Pierwszy raz w ogóle strzelam karnego w tej Fifie. Leo, jest! Mamy to. dwa do jednego. Leci Zielu. Zrób to Zieliński. Na zielonym obronił. Vlachodimos. Dobra, do Ziela. Ziele. Zielu lobem. Pięknie! Mamy to. trzy do jednego. Let's go! trzy do dwóch. Ibra. Dobrze. Dobrze, Wojtek. Pięknie. No i jest! Pięknie, Wojtuś! Jadon. Jadon! Dobito, Jadon! Pięknie. Mamy szczęście, ale ładnie. cztery do dwóch. Nie, no to już wygrywamy na bank. Zieliński! <laughs> Leo! Wojtek! Niestety, Korea. Niech ta ostatnia akcja należy do nas. Chyba nie spalił, czy spalił?
Nie spalił! No ale niestety też nie strzelił. Ale dobra, mamy ostatnią akcję. Myślę, że to już mamy meczyk wygrany! Ależ tam jeszcze główeczka Jadona Sancho. I wygrywamy. Udało się, kurde. Chociaż jeden. Z racji, że wygraliśmy jeszcze pięć razy siedemdziesiąt osiem plus. Jedziemy. szesnasta rozbudowa to już jest Francja. S O, Varane, nie. Endika. Brazylia. Artur nie. Gerson, dobra. Artur ma non-rera, sorry. Dobrego coś proszę, no Argentyna. Bramkarz. Muso. Nuno Mendes, proszę Państwa, kolejny zawodnik się zwraca. Kilka tysięcy, jest niewymienny. Sorry, jeszcze do mnie nie doszło, że trafiłem ostatnio Hernandeza. Ostatnia paczka, siedemdziesiąt osiem plus. Błagam. Błagam, coś fajnego. Dobra. Okej, to będzie tyle na dzisiaj. Szału w tym odcinku nie było, no ale nie można co odcinek trafiać tak dobrych kart. Nie można też co odcinek wygrywać wszystkich spotkań. Niestety dzisiaj właśnie nie wygraliśmy, nie trafiliśmy nic. Ale mam nadzieję, że fajnie się bawiliście. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, dzwoneczka i możecie wbić również na moją grupę na Facebooku, która jest na dole w opisie, bo właśnie dodałem dzisiaj posta odnośnie filmu, który będzie za trzy dni i nie wiem jeszcze co <laughs> będzie, bo wyjeżdżam na kilka dni i nie będę chyba w stanie dodać. Także jeszcze zobaczę. Jeśli chcecie się dowiedzieć, to po prostu wbijcie. Ale jeśli nie będzie filmu, to się nie przejmujcie, jak wrócę, to od razu wrzucam. Także no, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Życzę Wam, żebyście spędzili jak najmilej czas. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Siemanko!